Cały czas trzeba pamiętać, że metale ziem rzadkich rozgrzewają cały czas opinię publiczną. Mamy tutaj bardzo duży wzrost zainteresowania oczywiście tym tematem. Natomiast warto zauważyć, że od pewnego czasu Zachód dość mocno stara się podnieść produkcję własną poza Chinami, tak? No bo udział Chin w produkcji, a jeżeli chodzi o wydobywanie metali ziem rzadkich, to jest ważne, nie o przetwarzanie, tylko o wydobywanie metali ziem rzadkich, to było dziewięćdziesiąt dziewięć procent jeszcze piętnaście lat temu, a teraz mamy sześćdziesiąt procent, więc tutaj jakby zdecydowanie ta, ta zmiana jest na plus w tym zakresie. I też dodatkowo warto zwrócić uwagę, że jeżeli mamy już kopalnie, które wydobywają metale ziem rzadkich, to są w stanie aktualne tutaj wydobycie pokryć około dziesięcioletniego zapotrzebowania krajów zachodnich. Coraz więcej się analiz pojawia i takich komunikatów, które wskazują, że to nie jest tak, że jesteśmy skończeni i tutaj jakby wszystko zależy od Chin. Jedna rzecz jest niezwykle istotna. Chiny odpowiadają za bardzo duży, chyba tam dziewięćdziesiąt parę procent produkcji już jakby przetworzonych metali ziem rzadkich, tak? Czyli nie chodzi o samo wydobycie, co bardziej przetwarzanie.